Tak, to co widzicie, to są małże. Rozumiem, że możecie ich nie lubić, bo nie wyglądają zbyt apetycznie, ale proszę Was, <laughs> dajcie im jeszcze jedną szansę. Zróbcie je z tym sosem, który jest bazyliowo-parmezanowo-czosnkowy. A naprawdę możecie odkryć nowe smaki, których nie znacie. Mm.
Będziecie potrzebować trzy ząbki czosnku, trochę startego parmezanu, trzy ziemniaki, jeden pomidor, oliwę z oliwek, świeżą bazylię, pół cytryny, mieszankę różnych sałat albo endywię i kilogram małży. Ziemniaki obieramy i gotujemy. Pomidora sparzamy gorącą wodą. Następnie obieramy go ze skórki oraz usuwamy nasiona.
Ok, myjemy małże. Musimy je oczyścić z tych takich brud, wodorostów, które przylgnęły do muszelek. Możemy użyć do tego noża. Zamknięte małże bierzemy, a na przykład takie, które są otwarte, pukamy nożem, żeby je obudzić i widzicie, ta się zamyka, czyli jest żywa. Żywa, tylko nie mrawa. Trochę się zamknęła, więc możemy ją także wziąć. Takie, które się nie zamkną, gdy je popukamy, musimy wyrzucić. Ta też się zamyka, czyli tą też bierzemy. Na przykład takie, które mają połamaną skorupkę, niestety, ale są do wyrzucenia. Każdą taką małżę musimy sprawdzić pojedynczo, oczyścić z tych wodorostów. Ta jest chyba nieżywa. Nie zamyka się. Takie nie bierzemy, ponieważ jeśli zjemy takiego małża, jest ryzyko, że możemy dostać zatrucia pokarmowego.
Pomidora i czosnek wrzucamy do robota kuchennego. Dodajemy starty parmezan.
i świeżą bazylię. Wszystko miksujemy. Dolewamy trochę oliwy. Ja teraz przełożyłam sobie tą całą mieszankę do innego naczynia, żebym mogła w trakcie miksowania dolewać oliwę powoli, żeby powstała nam jakby majonezowa mieszanka. Doprawiamy solą i pieprzem. Do garnka dodajemy dwie łyżki wody, wrzucamy oczyszczone małże, przykrywamy i gotujemy na bardzo dużym ogniu przez około trzy minuty. Po tym czasie małże powinny być otwarte i będą bardzo delikatne. Nie gotujemy dłużej, ponieważ będą twarde i niesmaczne. Wszystkie małże, które się nie otworzyły, wyrzucamy. Odcedzamy je i zachowujemy płyn powstały w czasie gotowania. Kroimy ugotowane ziemniaki. Wyjmujemy małże ze skorupek, zachowujemy kilka w skorupkach do dekoracji. Płyn powstały podczas gotowania małży redukujemy na dużym gazie, aby zgęstniał i był bardziej aromatyczny. Kilka łyżek tego płynu dodajemy do naszego sosu. Na liściach sałaty kładziemy ugotowane kawałki ziemniaków, następnie małże i polewamy wszystko sosem. Sosu wyjdzie nam więcej niż potrzebujemy. Możemy go przechować w lodówce albo w zamrażarce. Skrapami, skrapiamy wszystko sokiem z cytryny i natychmiast podajemy, póki jest ciepłe.